Robotnicy na budowie fabryki Uflex nie bardzo przejęli się wizytą premiera. Niektórzy nie przerywali pracy, nawet gdy Tuskobus wreszcie przyjechał. Donalda Tuska witali za to przejęci szefowie firm zaangażowanych w budowę, samorządowcy i dziennikarze. Po prezentacjach grupa pod przewodnictwem burmistrza Tomasza Kałużnego ruszyła na obchód największej lokalnej inwestycji. Premier swobodnie konwersował po angielsku z hinduskimi inwestorami,
But uh, Poland, yeah, very, very, very important reason.
Was it important reason? This, this yeah? Yes.
Why not?
nie zapominając przy tym o zwykłych pracownikach.
Dzień dobry.
Każdy krok szefa rządu śledziła grupa kamerzystów i fotografów. Specjalnie na tę okazję przygotowano wystawę fotograficzną przybliżającą dotychczasową historię inwestycji.
Yes, sure. <laughs> And you recognize him.
Well, yes.
Premier nie zapomniał pochwalić burmistrza przed zagranicznymi gośćmi.
Lucky man, because <laughs> he's the best partner, you know, in, in, in this part of Poland.
No, we took a decision.
Bóg zapłać, obojętnie o którym Bogu mówimy.
My nie zapomnieliśmy zapytać o sprawę dla Wrześni chyba najważniejszą.
Excuse me.
Panie premierze, mieszkańców Wrześni najbardziej interesuje temat obwodnicy. Przyjeżdżają do nas politycy z lewej i prawej strony od kilku lat, obiecują, no obwodnicy jak nie było, tak nie ma. Wrześnianie mogą liczyć na pana pomoc?
Ja nie będę obiecywał, nie, nie, przyjeżdża, nie przyjeżdżam tutaj po to, żeby mnożyć obietnice. Dobrze wiecie, jak wygląda dzisiaj sytuacja, jeśli chodzi o drogi, nie tylko jeśli mówimy o obwodnicy, która interesuje mieszkańców Wrześni najbardziej. Za chwilę będę w Poznaniu, tam też będziemy rozmawiali o, dokładnie o tym samym problemie. Wszystko to, co jest gotowe do, do wykonawstwa, może liczyć na odpalenie w każdej chwili, jeśli będziemy mieli pewność, że mamy finansowanie. Myśmy bardzo uczciwie, tak sądzę, postawili sprawę. To znaczy pokazaliśmy y, tę listę rezerwową, która składa się z różnych odcinków dróg w całym kraju. Jest to lista, która może liczyć na natychmiastowe odpalenie, jeśli wszystkie papiery są, są gotowe, wtedy, kiedy będziemy mieli pewność finansowania. I to w dwa tysiące dwunastym ta mgła tajemnicy rozwieje się ostatecznie, bo będziemy wiedzieli, czy w dwa tysiące dwunastym trzeba będzie oszczędzać, czy ten kryzys będzie coraz mocniejszy, czy też będzie można dopisywać kolejne inwestycje drogowe, szczególnie te, te dobrze przygotowane do finansowania. I każdy, kto przyjeżdża i mówi, na pewno dam pieniądze, mówi dokładnie to samo w każdym innym miejscu. Czyli jest to trochę, yy, powiedziałbym, nieodpowiedzialne, bo yy, Tyle zbudujemy, ile będziemy mogli zapewnić finansowania. Taka jest prawda. Więc yy, yy, jeśli chodzi o obwodnicę tutaj, podobnie jak większość odcinków, które yy, zostały przyhamowane w Wielkopolsce, większość z nich jest priorytetem w ogóle bezdyskusyjnie. I jeśli tylko z, yy, my liczymy na to, że powstaje tak zwany plan oszczędności w związku z niewykonaniami na innych odcinkach, także w Wielkopolsce, i będziemy wspólnie starali się podzielić te pule pieniędzy, które nam zostanie w związku z tym do dyspozycji. Będzie dużo zależało też od tego, jak w Wielkopolsce, jakie będziecie decyzje podejmowali, bo to nie chodzi o to, żebym ja palcem wskazywał, tutaj dołożymy, a tutaj nie, bo akurat w Wielkopolsce wolałbym usłyszeć od was, co jest faktycznym priorytetem, bo pula pieniędzy będzie zamknięta. Ona nigdy nie będzie, to nigdy nie będzie worek otwarty tak, że można wysypać każdą ilość pieniędzy. No to jest... Ty, tyle mogę odpowiedzialnie powiedzieć, ale jest to jeden z tych odcinków, który nie jest odłożony ad acta, tylko czeka na pierwsze sygnały, że są środki.
Przed przyjazdem premiera na wrzesiński rynek nic nie zapowiadało burzy, która miała się za chwilę rozpętać. Szef rządu miał spokojnie przejść na spotkanie do biblioteki.
Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców! Ole! To my kibole! Ole! To my kibole! Ole! To my kibole! Ole! To my kibole! Dosyć kłamstw! Dosyć kłamstw! Dosyć kłamstw! Wolności słowa! Żądamy wolności słowa! Wolności słowa! Żądamy wolności słowa!
Cicho, cicho!
Miasto.
Dlaczego na stadionach nie możemy transparentów wywieszać politycznych? Gdzie my mamy wyrażać swoją wolność słowa, jak nie na stadionach?
Ja wam powiem tak, jeśli macie, ja nie rozumiem yy, yy, charakteru waszego protestu.
Dlatego, że wszyscy są karani.
Poczekaj, powiedzieliście. Wy, wy macie przekonanie, że karani są nie ci, którzy łamią prawo, tylko też ludzie za to, że coś mówią czy krzyczą.
Nie jesteśmy przekonani, tak jest, tak jest, tak, tak jest.
Dobrze, okej, macie takie przekonanie.
Taka jest prawda.
Ja...
Panie, panie premierze, jeszcze, jeszcze jedno pytanie.
Dlatego będę...
Jeszcze,
Okej, ale dajcie mi...
jeszcze jedno pytanie, czy nie, nie jest panu wstyd, że pana ukochana Lechia się na pana wypięła?
Jeśli, jeśli te...
Przepraszam za określenie.
Nie, jest mi przykro. Jest mi przykro.
Ale to chyba obrazuje cały...
Poczekaj, czekaj.
Obrazuje, obrazuje cały problem.
Wstyd może być tylko temu, kto po meczu podbiega do piłkarza i wali go w twarz. Ten się nie wstydzi. Ten się nie wstydzi. Ten, kto kopie kamerzystkę Polsatu, ten się nie wstydzi. Ja nie mam powodu do wstydu.
Ale to są poszczególne wyjątki. To są pojedyncze przykłady.
I nie i, i
Ale to są przypadki, a pan o, oczywiście uogania.
A my jesteśmy wszyscy do jednego worka wrzuceni.
nie, to nie są przypadki.
Tysiące ludzi zawsze ktoś się znajdzie.
I sta- dobrze, to, pomóż, to pomóżcie zaprowadzić elementarny porządek na stadionie.
Panie premierze,
Co mamy? Czyli mamy Czyli mamy
Kłamcy
Dobrze.
donosić.
Panie premierze, panie premierze, powiem
Panie premierze, dlaczego pan każe?
To rząd się zamyka?
panu jedną rzecz. To ja mam w tej chwili iść i donosić na kolegę?
Nie, nie o to mi chodzi. Dobrze wiecie, że nie.
Ale nie, bo tak pan powiedział, że mamy pomóc.
Nie, to jest kwestia, to, to jest kwestia, to, to jest kwestia tolerancji tego typu
Jak mamy pomóc? Jeżeli chcemy cokolwiek...
Jaro, Jaro.
Ale nie można tego
zachowań. Ja,
No to w rządzie jaka
zrobić, bo
ale ja nie
tolerancja jest?
panie
chcę, żeby...
Jeden weźmie łapówkę, to cały rząd zamknąć?
premierze, chce się zrobić co...
Nie rozumiecie, o co mi chodzi.
Całe... Jeżeli...
Tak samo jak na stadionie.
Przecież to od was, przecież to wy rządzi, to przecież wy rządzicie.
A co z mirem i Zbychem? Jak my rządzimy?
Chłopie, chcesz robić manifestację polityczną, czy chcesz chwilę pogadać o tym, co jest na stadionie?
To wy rządzicie, my wam tylko głosy oddajemy.
Panie premierze, pan jest tutaj dzisiaj w ramach y, wspierania polskiej przedsiębiorczości.
Chodzi o to, na ile... Mogę, mogę sekundkę...
Ja chciałabym...
Platforma i polska przedsiębiorczość to są zupełnie różne sprawy.
Ale mogę sek... No tak, dlatego chcę dokończyć zdanie waszej sprawy. Ja uważam, że kluczowe jest, na ile wy pozwolicie swoim kolegom na stadionie rozrabiać, a na ile nie. Bo jest prawdą, że policja czy te bardziej służby będą zawsze bezradne, jeśli mniejszość, która chce terroryzować większość, będzie miała przewagę, nie wiem, jakąś mentalną, psychiczną nad większością.
A dla pana rozrabianie jest wywieszenie transparentów. Tu w tym momencie, że gdyby nie dziennikarze, no to mogłoby się skończyć zupełnie inaczej.
Panie premierze, jeszcze jedno pytanie, mianowicie wywieszania transparentów.
No nie, nie będziemy się straszyć, nie? Znaczy nawzajem, bo to w obie strony.
Ale nie, ja nie chcę straszyć, tylko rozmawiamy.
Nie, ale wiecie, że w obie strony działa ten argument.
Panie premierze, nami, bo ja, ja powiem
Będę chciał,
My chcemy przede
jako, jako przedstawiciel
będę chciał,
wszystkim wolności słowa.
kibiców, powiem jednej rzeczy.
będę chciał w poniedziałek spotkać się nie z grzecznymi chłopcami, tylko y, zaproponuję. W poniedziałek o godzinie piętnastej, sprawdziłem specjalnie jeszcze wujka Leszka. Niech przyjadą ci, którzy chcą poważnie pogadać o tym, jak rozwiązać dwa problemy. Wasze poczucie, że jesteście gnębieni, i drugi problem, moim zdaniem dużo ważniejszy społecznie, że gnębiona na stadionach jest większość, która nie chce słyszeć yy, strzelcie wiadomo komu gola, tak? Jazda wiadomo z kim.
Ale tak było zawsze na stadionie.
Ale, ale to było zawsze.
Tak było zawsze.
Od, od pamiętnych czasów, kiedy piłka nożna.
Panie, panie premierze, ale to nie jest tak, tam są takie...
I teraz... Panie premierze, zmieńmy temat.
Uważam, ja uważam, ja uważam, że, uważam, że lepiej byłoby, żeby tego typu skandowania było jak najmniej, bo, bo nie będą ludzie przychodzić.
Po kibicach do szefa rządu przystąpili ludzie borykający się z innymi problemami.
Ja nie mam w tej chwili, jeżeli mnie zwolnią z mojego zakładu pracy, ja nie mam nic.
Wiem, ale te, te...
I co? I co dalej? Kto mnie przyjmie w pracy pięćdziesiąt sześć lat do pracy?
Nie, no, no,
Nikt.
no szczerze powiedziawszy, no, ma, ma pani pełną rację, tak?
Ten problem proszę poruszyć, ten. Właśnie, ten. Emerytur ludzi, którzy mają po pięćdziesiąt do pracy, a nie tam jakiś cipoli, bo mnie nawet nie stać, żeby za pięć złotych kupić bilet na ten mecz jeździć tam.
Wszyscy, którzy chcieli się wykrzyczeć, w końcu zrobili to. I do premiera dostali się ludzie, którzy chcieli tylko uścisnąć mu dłoń lub uzyskać autograf.
Czy pan się jeszcze przejedzie na plac Teofilowski i zobaczy, co się stało, gdzie moi rodzice pracowali? Wszystko jest burzone. Proszę jeszcze tam przejechać. Proszę, cztery tysiące moi rodzice, matka, ciotki, wszyscy żeśmy wychowani na tym. Proszę iść zobaczyć, co tam się
Ostatnim punktem wizyty było spotkanie w bibliotece, które z założenia miało być panelem wrzesińskich pomysłów na przeznaczanie unijnych pieniędzy.
Wytargować z Unii Europejskiej, ma ich być dużo, około trzystu miliardów złotych.
Jan Nowak mówił o problemach przedsiębiorców i przestrzegał przed majstrowaniem przy polityce bankowej. Wyraził też pewną nadzieję.
Ja zakładam, że Platforma wygra, tylko kwestia jak wysoko, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent powiedzmy.
Jak pan tak samo realistycznie biznes prowadzi, to niech pan uważa. Bo to...
Nie narzekam, panie premierze.
Z kolei dyrektor Stefan Tomczak złożył obietnicę.
Będziemy trzymali pana premiera za słowo. To, co pan premier tu dzisiaj powiedział, czyli o tym majstrowaniu, jeżeli chodzi o reformę oświaty. Naprawdę my tych reform w oświacie mamy dosyć. Ja już trochę z, wygl- z wyglądu widać, że trochę tych, tych lat człowiek w tej oświacie przeżył, ale ciągle mam energię i, i ciągle do pracy się palę, żeby coś w tej oświacie jeszcze fajnego zrobić. I to nam po prostu czasami bardzo mocno przeszkadza.
Na koniec premier otrzymał upominek, którym była książka wydawnictwa Kropka, Wrześni portret własny.
Nie trzeba być historykiem, żeby coś o Wrześni pamiętać.
Wtedy był już czas, żeby na spokojnie porozmawiać o tym, co stało się na rynku.
Panie premierze, zapraszamy oczywiście następny raz do Wrześni.
Do Wrześni przyjechał premier Donald Tusk, no ale nie wszystko przebiegało zgodnie z planem, a to za sprawą kibiców Lecha, którzy go w cudzysłowie zaatakowali. Można wiedzieć, co chcieliście osiągnąć właśnie przez swoje działania?
Dobry wieczór. Przede wszystkim nie zaatakowaliśmy, a chcieliśmy, znaczy mieliśmy jedyną taką możliwość, żeby bezpośrednio z premierem porozmawiać i przekazać mu nasze jakby żądania i nasze pretensje odnośnie restrykcji, którymi są kibice w tej chwili w Polsce prześladowani. A to był jedyny sposób tak naprawdę, żeby bezpośrednio do niego dotrzeć.
Jak się zorganizowaliście? To byli kibice z Wrześni?
Tak, to był tylko nasz tutaj fanklub wrzesiński.
Jesteście zadowoleni z, z odpowiedzi premiera? W ogóle jesteście zaskoczeni, że tak dobrze wam poszło, że udało się porozmawiać z premierem?
Znaczy, nie spodziewaliśmy się, że bezpośrednio do nas podejdzie. Myśleliśmy, że po prostu będziemy e, zlani albo będziemy gdzieś tam e, na bok przesunięci przez, przez ochronę, żeby mógł spotkać się z mieszkańcami, a nie z nami, a jednak wyszedł i, i, i starał się porozmawiać i, i przyjmował te nasze zarzuty. Oczywiście bardzo ładnie e, złotouście starał się tłumaczyć. W jednym momencie troszeczkę się e, zagotował, ale uspokoił się i, no i potem rozmowa dość merytorycznie przebiegała, chociaż e, myślę, że nie do końca się wytłumaczył.
Pojawienie się was na rynku no nie spodobało się na pewno władzom samorządowym, ale to jest zrozumiałe, ale również y, mieszkańcom. Tak stałem z boku i y, przysłuchiwałem się właśnie różnym głosom, no byli zbulwersowani właśnie, że y, nie są najważniejsze sprawy kibiców, stadionów. Y, Mieszkańcy no nie za dobrze was przyjęli.
Ja to mogę zrozumieć, bo przez to, że przez prasę, przez media różnego rodzaju, przede wszystkim przez Gazetę Wyborczą, jesteśmy bardzo szykanowani jako kibice, gdzie nie zauważa się wszystkich naszych akcji charytatywnych, nie zauważa się rozdania dzieciom w przedszkolach pięćdziesięciu tysięcy koszulek w całej Wielkopolsce, a zauważa się to, że garstka na stadionie pięćdziesięciu, stu czy dwustu osób robi zadymę, gdzie policja może ich nie ściga albo nie chce ścigać, a szykany przychodzą na, na, na wszystkich kibiców i no my się na to też nie godzimy, że e, wszyscy są szykanowani. Jak mają jakieś obiekcje do, do kibiców, to niech policja to załatwia, ale nie w ten sposób, jaki to w tej chwili jest e, robione. Jesteśmy tak samo e, obywatelami R P, e, jak kandydaci do Sejmu, jak radni i czy, czy zwykły lekarz, czy pracownik piekarni. I takie same mamy prawa, a my jesteśmy w tej chwili, uważam, bardzo mocno szykanowani. Już panu premierowi też powiedziałem parę przykładów, gdzie jesteśmy proszeni jako kibice o doping na stadionie. Prosi o to nas trener, prosi o to nas prezes klubu i chłopak, który prowadzi doping na Wiśle Kraków, na drugi dzień dostaje zarzuty i dostaje sześć lat zakazu stadionowego, sześć tysięcy grzywny i dwa lata na, na, na cztery w zawieszeniu za niewykonywanie poleceń porządkowego, bo jest tak w ustawie o bezpieczeństwie. Ja zadałem pytanie panu premierowi, jeżeli do takich absurdów dochodzi, to jeżeli w Polsce jest wolność słowa i wolność wyznania, jeżeli muzułmanka przyszłaby w burce na, na stadion, to policjant musiałby jej zdjąć tą burkę siłą, czy nie weszłaby na stadion, mając takie same prawa jak ja.
Premiera na wrzesińskim rynku przywitały okrzyki kibiców, ale żegnały brawa.